Nie wiem, Mika. Wiem, że od pięciu sześciu miesięcy na moim streamie nie leciało praktycznie nic innego niż Linkin Park, Three Days Grace, Thousand Foot Krutch, Breaking Benjamin i ludzie nie narzekają. Ach. Jezu, tak długo dzisiaj rozmawiałem o tych koncertach, że to jest nie, niemożliwe. Przypomniało mi się to, jak tam byłem na tych dwóch koncertach, jaki to był vibe. Kurde. I wanna heal, I wanna feel like I'm... Ah! Close to something. Somewhere I belong. I wanna... Nie! Proszę, bo tu jest, tu, tu jest misja do zrobienia. Just like you always do. Just like you always do. Already pulling me... Nie, Staind. Staind jest top jeden moim zdaniem. Dobra, widzowie, mam misję. Mam misję! Tak! Nie! Kto do niego strzelił? Mam misję. Gave up who I am for who you wanted me to be. For what I won't receive. Falling for the promise of the emptiness machine. The emptiness machine. Właśnie jest jeden problem. Jak byłem na tych dwóch koncertach, jak byłem na tych dwóch koncertach Linkin Park, to ani razu nie zagrali, kurde, Staind. To była piosenka, na którą czekałem, po prostu jak tam jechałem, to się nakręcałem, że usłyszę Staind i tak dalej. A tu dupa. Nic nie usłyszałem. Already pulling me in. And I know exactly how this ends. I let you cut me open. Gave up who I am for who. Siema wuja. No witam. No jakaś szansa na Pluton jest. Kiedy? Nie mam pojęcia. Czy to jest cygan, który gra na full H E kach kolejnym czołgiem? Nie. Dobra. Tak jest. Esa, mam misję. cztery tysiące uszkodzeń poruszającym się pojazdem? Kurde, nie wiem, czy Godzilli nie wezmę. Godzilla i lodówka. Tak szczerze.
At the core of forgotten. No nie! The memory escaped me. From the top to the bottom. From the top to the bottom. At the core of forgotten. The metal. For my safety. The memory escaped me. The memory. In the memory you'll find me. Mm. E, do zrobienia jest. Na luzie. Jedziemy na medy. Jedziemy na medy. To overflow. No kurde, ale, ale na Melinie to my robiliśmy fajny content. Tak szczerze.
<laughs> Sam pod lówkę przyjechał. Dzięki! Exactly. I wanted to. Dobra, misja zrobiona. <laughs> W ogóle Rafał, zaskoczyłeś mnie, że ktoś jest w ogóle na YouTube. Myślałem, że nikogo już tam nie ma. To sobie pier... od dwóch godzin. Yy, <laughs> ja gram na Turbo Staba i Dosu. Kiedyś grałem H P Turbo Dosu, ale wziąłem sobie Stabę, bo jakoś mi się lepiej gra. I don't know what's worth fighting for, or why I have to scream. Now I have some clarity to show you what I mean. Take everything from inside, throw it all away, 'cause it's O, cholipka.
Take everything on the inside and throw it all away. Nie. Ale scam. No na E pięć chciałem zrobić Lokina. Akurat. I miałem taką misję też. A nie, kurwa, nie zaliczy mi misji. Jak nie zabija Pattona. Kurde, not even ten K. No ja generalnie polecam E pięć na stabie. E pięć na stabie jest przepotężna. Bez staby też jest super, ale po prostu mi się lepiej gra na stabie, bo widzieliście, jakie snapy daje. Po prostu sobie wyjeżdżam zza rogu, często na jeden razy R i mam po prostu no takie małe kółeczko i wystarczy strzelić i, i jest dimuch. Ło, cholipka. Nie. Dobra, to biorę H P. A się odwaliło. <laughs> Dobra, teraz jest bez staby. <laughs> O kurde, no dobra, jest trochę gorzej. No dobra. Chyba nie chcę grać tym bez staby. To zamiast H P. Bez H P będziemy dusić. Chociaż w sumie, kurde. Może to turbo nie jest aż tak potrzebne i sobie dusić Venta staba dosył. But in the end.
That one went through. Cut 'em nice and deep.
Ty, a moi teammate to tu przyjadą, czy nie?
That one cut right through 'em. Here's their armor. Bleeding track's done for. Put your foot on the gas. Now that's a proper hit. Cut 'em nice and deep. That one went through. By order of the Peaky Blinders.
On zjedzie do mnie. Super. Potrzebuję fraga. Idealnie się składa.
Here's their armor. It was for a good cause. That one cut right through.
Siema, Baryła.
Our driver's had it. Sprung a massive bloody leak in our fuel tank. Track it. We're all but crippled. Bloody brilliant shot.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Manti jest szotna. No, co ty robisz tą Manticorą? Stary. Nie, powiem wam szczerze, biorę tę stabę. Biorę stabę, bo się odwala syfek delikatny.
That one went through. That one went through. Be sitting ducks here.
Dobra, Manticora mi go zabije.
And it's on
Szarfotor mi go zabije. Ach. Może źle robię, że nie czekam za fragiem, ale nie, no gdzie? Robimy damage po prostu. A w tej bitwie muszę zrobić fraga, nie ma innej opcji.
That one went through.
O no. Ja już nie muszę bec. Metr dziewięćdziesiąt jeden mi wystarczy. Kurde, to jest potencjalny flak, f, flak, frak. Nie, nie przebiję. A. Tam jest to trójka. Za zero. Kurczę, no jak wjadę na typa, to typ mi zadudni. No nie chcę tego. Dobra, muszę jechać. Typ K D. Dobrze. Hu, hu, hu. Pamiętacie, jak jakieś półtora tygodnia temu mówiłem, żebyście robili sobie sto czterdzieści? Nie zmieniam zdania. To jest czołg, który po prostu sam robi damage. No dobra, może nie sam. Ale robienie damage'a tym czołgiem jest bardzo przyjemne i bardzo łatwe. Moim zdaniem. To jest kurde taka maszynka z takim D P M-kiem. Ujeju. Jak to dudni. Git. Super, super, super. It's like a train in my head for a hundred days. Elegancko, trzy fragi, osiem czterysta, trzy dwieście po spocie jeszcze, czy tam po traku. Emeczka, duży kaliber. Co to jest? Wsparcie? Tak, wsparcie jeszcze. Nieźle. No. Infinity poziomów. Ej, bez spota to zrobiłem, patrzcie. Tak to się robi u nas. O kurwa, za zero. Pozdro. Zaraz spotnę ci las do końca.
Mhm. Jaką misję masz w ogóle?
No spota.
Hmm.
No i nic tu nie ma, Leopard tu czeka.
Dostał.
Nice. Tu będziesz miał przestrzał, tu.
Nie będę miał, bo jest poza zasięgiem.
Okej.
Próbuję się ustawić na środek.
Eee, ja to osiemset trzy muszę zrobić najpierw. Żeby miał jak najwięcej snajperów.
<laughs> O, cholipka, odbiłem się. I z siedem.
Nie widzę. Ale może,
On jest na awku chyba.
może się przestawię tam do ciebie.
O, wrócił. Nie no, tutaj nic nie będziesz mógł strzelać. I ma środek zajmij sobie, bo kurde. Nie no, nie wiem. Wszystko jest na jeden dwa. Graj, graj swoje po prostu.
Mhm.
To mi się i tak zrobię w końcu, więc...
O kurde. Nie zdążyłem strzelić nawet.
O, street.
Za górką. Leopardy jadą tam.
Weź wróć się na naszą stronę chyba.
Ok.
O, cholipka, kontener we mnie jedzie.
Próbuję skończyć. Nie skończę.
dwa pięć siedem we mnie jedzie.
Muszę się cofnąć do lasu.
Mhm.
O, środkiem jadą.
Ja pierdzielę, ile za, ile za zero dostaję. Masz, masz B Z na biciu sześćdziesiąt osiem, jest, ona stoi full open. O, nice.
Dam jeszcze raz.
Spróbuję go zabić.
Albo dwa. Dam jeszcze raz.
Zabijesz go.
No. Chyba.
Okej.
Nie, nie, nie zabiję go.
Okay.
Bo użył dopalaczy.
Chill.
Spotnę ci to, co jest... Ja, ja, jak to Twitch ci zabrał towarzysza? Jest w local kodaw.
Czekaj, dam piksel może? Nie dam piksela.
Szatny jest, zabierz go?
Jak ci powiem, że nie za bardzo. Bo ja mam tu czołgi. Dobra, spota mam. Nie mam spota.
Cofnij na górkę.
Spoko.
Dobra, jeszcze jeden czołg. O. Dawaj. Kąsaj coś. Masz B Z na biciu.
Nie mam.
Masz.
Nie mam. Teraz mam.
Nice. Dobra, ja mogę zacząć grać normalnie. Jedną wisa, super.
O kur... <clears throat>